Tak, ja tutaj mam pięknie wszystko zasłonione, jest trochę jakby był wieczór, więc powinna powiedzieć dobry wieczór. E, proszę Państwa, my się nazywamy Nikt Nic Nie Wie i będziemy dzisiaj dla Was improwizować. To jest dla nas ogromny zaszczyt, że jest, zostałyśmy zaproszone na pierwszą edycję festiwalu Kocia Szajka. Pytanie, czy tutaj jest ktoś, kto zna Kocią Szajkę? Doskonale. Chociaż nie wszyscy rodzice podnieśli ręce, więc będziemy improwizować. Będziemy od Was dzisiaj brać dużo inspiracji, bo to, co będzie tutaj się działo, to dla wszystkich fanów i fanek Kociej Szajki będziemy improwizować historie, których jeszcze nie było w książkach o waszych ukochanych bohaterach i bohaterkach Kociej Szajki. Więc trochę nam będziecie musieli o tym poopowiadać, ale jest ktoś jeszcze, kto będzie nas inspirował, bo my czytałyśmy Kocią Szajkę, ale jest osoba, która ją wymyśliła, która gdzieś nie wiadomo jak pracuje, czy siedzi przy biurku, czy pod prysznicem, czy na spacerach, gdzie ona wymyśla Kocią Szajkę. Przywitajmy wielkimi brawami autorkę Kociej Szajki, Agatę Romanowicz.
Dzień dobry! Dzień dobry do jasnej myszeny, bardzo was wszystkich witam. I mam taką propozycję, ponieważ ostatnio Kocia Szajka pojechała do jakiego miasta? Pamiętacie? Do Szczecina. Czy to jest daleko? No dobra, to chciałabym teraz, żebyście zawołali takie głośne miau, żeby było słychać z Cieszyna do Szczecina, dobra? Bronka nam powie kiedy. Trzy, cztery. Prawie, prawie, do Warszawy doleciało. Jeszcze raz, trzy, cztery. O rany, wszystkie dźwigozaury po prostu zadrżały. Bardzo was serdecznie witam i oddaję was w, w łapy i pazury improwizatorów.
Dokładnie, będziemy tak się tutaj y, przerzucać. Mm, słuchajcie, wszystko, co my dla Was zagramy, y, jest improwizowane, czyli nigdy nie było napisane, nie mamy żadnego scenariusza. Nie jest tak, że razem z Agatą siedziałyśmy na zapleczu i ustaliłyśmy, słuchajcie, w jednej scenie Precelek pójdzie y, do cyrku, a potem Bronka zagra na ukulele. To nie mamy takiej. Jeżeli, tak się, jeżeli, jeżeli to się wydarzy, to znaczy, że się umówiłyśmy.
Tak się, tak się nie umawiałyśmy. Będziemy prosiły Agatę o inspirację, ale was też w różnych momentach. Czasami nie będziemy wiedziały, co zrobić dalej, co powinien zrobić bohater albo bohaterka historii, więc będziemy się do was zgłaszać. I żebyście poczuli się tak jak my, czyli po prostu nic nie wiemy, ale zaraz się tutaj wszyscy połączymy w jednej wspólnej kociej energii. Trochę się rozgrzejemy razem z Agatą, razem z Bronką. Jestem wzruszona, że Bronka, chociaż jest czterysta stopni w cieniu, jest cały czas w berecie. Bardzo dobrze, nic jej nie zawieje, nerki bezpieczne. W takim razie poproszę o pierwszą rozgrzewkę panią Agatę.
Nie, wspaniale, cudownie. Słuchajcie, zrobimy sobie taką rzecz. Policzymy do trzech w taki wyjątkowy, magiczny sposób, ale zanim mam pytanie, łatwe, trudne. Czy możecie pokazać na dłoni, ile to jest trzy? Żebyśmy wszyscy mieli pewność.
Bo to różnie bywa, prawda?
To różnie bywa, no. Świetnie, a dorośli też wiedzą, kojarzycie? Tak, dobra. Tak, można, tak. Świetnie, dobra, mniej więcej to mamy. I teraz my powiemy raz, wy powiedzcie dwa, potem my trzy. Potem wy powiecie raz, potem my dwa, wy trzy. Potem my raz, my dwa, wy trzy i tak się poprzerzucamy. Czy to jest mniej więcej jasne?
Tak.
Tak. Tam w ogóle widzę cztery.
Chociaż już się pojawiło jakieś cztery, więc na pewno.
Widzę kocie uszy i już są kocie uszy. Są kocie uszy tam. Wspaniale. Mini brawka. Przepraszam, że tak, ale po prostu zachwycona jestem. Dobra, więc my raz, wy dwa, potem trzy, potem wy raz, my dwa, wy trzy. Gotowe? Gotowe. Tak, dobra. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dajcie sobie. Jest. To teraz mam kolejne pytanie. Poproszę o waszego ulubionego bohatera. To może być trudne pytanie z kociej szajki. Powiedzcie, po prostu mówcie, ja mówię. Ja? Poziomka usłyszałam. Świetnie. Więc wyobraźcie sobie, że idziecie sobie tutaj w Cieszynie, ulicą głęboko i nagle wychodzi poziomka. I jak reagujecie na to? Co mówicie, jak widzicie poziomkę, która stoi przed wami? Jak? Miau! A co robią wasze ręce, jak przed wami stoi piękna poziomeczka i się do was uśmiecha i robi miau, to wy co robicie? O tak! Miau! Tak robicie? Miau!
To jest intensywne powitanie poziomki.
To jest intensywne powitanie poziomki. Świetnie, więc my zamiast raz robimy miau, potem wy dwa, my trzy, potem wy miau, my dwa, wy trzy. Czyli nie ma raz, tylko jest miau. Dobra? Tak? Świetnie, lecimy.
Dorośli też.
Trzy, dwa, trzy, Świetnie! Brawo! No i dobra, no i tak sobie idziecie z poziomką, już jesteście w ogóle zakumplowani sobie idziecie, już Cieszyn jest wasz. Dochodzicie na koniec tej ulicy, a tam różowy jeleń, tak? Dobrze pamiętam. Różowy jeleń. I ten jeleń jakoś was wita. Co on mówi do was?
Siema.
Siema! Świetnie, on mówi siema i to jest zamiast dwa. Czyli mamy siema trzy.
Siema!
Dobra? My zaczynamy, potem wy siema. Lecimy? Tak. Miau! Siema! Trzy. Siema! Trzy. Miau! Siema! Trzy. Miau! Siema! Trzy.
No i świetnie, brawo.
No i dobrze. I jeleń też już jest waszym kumplem, więc idziecie sobie z poziomką i z jeleniem i jesteście już jedną nogą w Czechach. A tam jakiś inny bohater z kociej szajki. Kto tam może stać? Świetnie! I jak on was wita w tych Czechach u siebie? Co on robi łapami i co mówi? Ahoj! A co robi łapami? Swoimi.
Ahoj! Tak,
Tak, ahoj! No i mamy już całą naszą sekwencję, czyli mamy miau, siema, ahoj i liczymy. Miau, siema, ahoj, miau, siema, ahoj, miau, siema, ahoj, miau, siema.
I dajcie sobie ogromne brawa! Wspaniale, żebyście zobaczyli, jak to wygląda, jak tak ogromna sala robi miau. Już w końcu nie wiadomo, czy to w Czechach robią miau, czy ktoś mówi ahoj, tutaj wszyscy. To nieważne. Wspaniale. Jest coraz cieplej, a my się dalej rozgrzewamy, będzie jeszcze bardziej gorąco. I teraz poprosimy Ewę.
Tak. Słuchajcie. Zrobimy sobie teraz taką grę, że jak ja powiem kot, to wy powiecie pies, a jak ja powiem pies, to wy powiecie kot. My roboczo nazywamy tą rozgrzewkę przeciwieństwa. Czy kot jest przeciwieństwem do psa? Nie wiadomo, Tutaj właśnie są zdania podzielone, ale na teraz przyjmijmy, że po prostu jak ja kot, to wy pies, jak ja pies, to wy kot.
Nie.
I zobaczymy, co się wydarzy, dobra? Super. Zacznijmy. Kot. Pies. Pies, pies, pies. Kot, kot, kot. Kot, pies, kot, pies, kot, kot, kot.
Pies, kot, pies, kot, pies, pies, pies.
Pie, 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 pies, pies, pies.
Kot, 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 kot.
Kot, pies, pies, pies.
Pies, kot, kot, kot.
Kot, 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 pies, pies, pies.
Pies, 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 kot, kot, kot.
Kołot.
Pies.
Kot, pies, kot, pies, kot, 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 pies.
Pies, kot, pies, kot, pies, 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 kot.